Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni państwo, przez wszystkie przypadki właściwie jest odmieniane tutaj słowo praworządność. Zapomina się o tym, że to pojęcie traktatowe może być interpretowane przez państwa członkowskie w różny sposób, chociażby ze względu na bardzo różne tradycje prawne i orzecznictwa krajowe. Dlatego nie można zgodzić się z tymi z państwa, którzy niejednokrotnie z tego miejsca, czasami w sposób kabaretowy, czasami w sposób, nie ukrywam, irytujący, próbujecie narzucać dumnym państwom narodowym, takim jak chociażby mój kraj, Polska, swoją interpretację praworządności zgodną z obecnie promowaną agendą lewicową i liberalną. Szanowni Państwo, to, że przypadki w sposób oczywisty naganne i godne potępienia, takie jak przemoc wobec osób LGBT, mniejszości religijnych, mniejszości etnicznych, że z tego próbujecie uczynić pałkę, którą okładacie bez opamiętania takie państwa, jak wspomniana chociażby Polska, czy Węgry, czy inne państwo, to, że próbujecie z tego miejsca grozić największej grupie parlamentarnej EPP, że jeżeli nawiąże współpracę z państwem, w którym wygra partia, która nie jest po waszej myśli, to to już będzie koniec demokracji. Dla wielu obecnych tutaj na galerii osób te wszystkie dyrdymały, którymi epatujecie przy okazji każdego posiedzenia parlamentu, czy to w Strasburgu, czy w Brukseli, są zupełnie bez znaczenia. Dziękuję uprzejmie.